Hej, witaj. Dzisiaj pokażę ćwiczenie, które będzie poprawiać stabilność, koordynację kręgosłupa lędźwiowego. Ale największym plusem tego ćwiczenia jest to, że możemy zacząć je nie mając w zasadzie zbyt dobrej stabilizacji, a w bardzo łatwy sposób to ćwiczenie możemy sobie progresować, czyli utrudniać, tak? Wznosić to ćwiczenie na, na, na coraz to wyższy poziom, dlatego warto nauczyć się pewnej podstawy, a potem to ćwiczenie w zasadzie można w nieskończoność modyfikować. Na czym to ćwiczenie polega? Na początku w zasadzie nie potrzebujemy nic oprócz ściany. Musimy sobie stanąć plecami do ściany, nogi delikatnie wysuwamy do przodu. Warto pamiętać, żeby stopy były też na szerokość bioder, tak żeby one nie były jakoś szeroko, ani nie były ze sobą bezpośrednio złączone. Co robimy dalej? Staramy się, żeby nasze łopatki przylegały do ściany. Oczywiście nie robimy tego z całej siły. Ważne, żeby ten kontakt był zaznaczony do tej ściany, co automatycznie będzie prostować naszą postawę ciała. A następnie, żeby nasza potylica także miała kontakt z tą ścianą, wzrok tak, żeby był skierowany na wprost, żeby nigdy nie była gdzieś broda zadarta, ani skierowana w dół. My patrzymy przed siebie. Następnie warto tutaj, szczególnie na początku, użyć jednej i drugiej ręki. Jedną kierujemy na pępku albo troszeczkę poniżej pępka i staramy się zaktywować te mięśnie, które stabilizują nasz kręgosłup lędźwiowy, czyli staramy się, żeby ten brzuch, szczególnie poniżej pępka, żeby on się delikatnie zapadł. Tak byśmy chcieli zbliżyć tą część brzucha do kręgosłupa, ale nie robimy tego nigdy z jakąś dużą siłą. Jeśli wciągniemy ten brzuch, to my dalej powinniśmy mieć możliwość normalnego oddychania, normalnego mówienia. Tak? Nigdy nie powinno to być wciągnięcie brzucha i zatrzymanie oddechu. Więc wciągamy w ten delikatny sposób brzuch, a drugą rękę warto położyć z tej bądź z drugiej strony, jak jest nam wygodniej, w okolicach kręgosłupa lędźwiowego. I ta ręka będzie nas informować, co z tym kręgosłupem się dzieje. Będzie takim czuj- naszym czujnikiem. Co musimy zrobić następ... Co musimy następnie zrobić? W takiej początkowej wersji tego ćwiczenia wystarczy, że spróbujemy delikatnie oderwać nogę, delikatnie unieść jedną nogę i ją opuścić, ale przez ten cały ruch nasza postawa ciała nie powinna się zmienić. Napięcie brzucha powinno być utrzymane i kręgosłup lędźwiowy nie powinien się nigdzie przesunąć. Powinien zostać dokładnie w tym samym miejscu, jak stoimy na dwóch nogach. Najlepiej, szczególnie na początku, żebyśmy wykonywali to bardzo powoli, żebyśmy kontrolowali czy nasz kręgosłup po prostu nigdzie nie ucieka. Pierwszym takim progresem będzie po prostu zwiększenie tempa tego ruchu albo włączenie naprzemiennie jednej i drugiej nogi. Ale gdy czujemy, że to ćwiczenie jest dla nas już za łatwe, że nie ma większej trudności, żebyśmy utrzymali kręgosłup i obniżali, e, utrzymali kręgosłup na miejscu i unosili nogę, to też bardzo łatwym takim utrudnieniem w tym ćwiczeniu będzie zejście troszeczkę niżej. Będziemy się zbliżać do tej pozycji takiej krzesełkowej i dalej staramy się, póki mamy jeszcze wolne ręce, to znowu jedna ręka na brzuchu, druga ręka na kręgosłupie lędźwiowym. Aktywujemy brzuch, łopatki i potylica mają kontakt ze ścianą i wykonujemy to samo. Lekko unosimy jedną i drugą nogę. Możemy zmienić ten kierunek ruchu, możemy dołożyć jakiś ruch rotacyjny w jednym i w drugim biodrze. I tutaj też oczywiście obserwujemy, czy nasz kręgosłup nigdzie, nigdzie nie ucieka. On ciągle musi być w tym samym miejscu. Jak jeszcze możemy to ćwiczenie utrudnić? Możemy posłużyć się taśmą do ćwiczeń. Tu oczywiście już musimy mieć pewne doświadczenie w tym ćwiczeniu, żebyśmy byli w stanie kontrolować, czy brzuch jest wciągnięty i czy kręgosłup lędźwiowy jest zlokalizowany ciągle w tym samym miejscu. Lekko zbliżamy nasze łopatki. Łopatki są po, dotykają ściany, potylica również. I na przykład staramy się połączyć ruch uniesienia nogi z napięciem taśmy. Taśmy możemy napinać w ten sposób. Możemy robić to po przekątnej jednej, drugiej. Tutaj tak naprawdę tylko nasza inwencja będzie ograniczeniem. Dla nas ciągle jedynym, najważniejszym zadaniem jest utrzymanie kręgosłupa w tym samym ułożeniu. Oprócz taśmy możemy także posłużyć się ciężarkami. I tutaj to samo. Utrzymujemy, utrzymujemy postawę, a nasze ręce mogą wykonywać jakiś naprzemienny ruch w jednej czy w drugiej płaszczyźnie. Mogą to być jakieś ruchy po przekątnej. Tutaj nie ma żadnego ograniczenia. Czym to ćwiczenie będzie bardziej różnorodne, tym lepiej dla naszych mięśni, ponieważ czym damy właśnie bardziej, ten bodziec będzie bardziej zróżnicowany, tym, nasz, tym nasze mięśnie będą musiały się bardziej wysilić, żeby tą postawę utrzymać. Więc proponuję oczywiście zacząć od tej całkowicie podstawowej wersji, to co pokazywałem na początku, a potem w zależności od tego, jak sobie będziemy Jak sobie będziemy radzić, możemy w nieskończoność to ćwiczenie, to ćwiczenie sobie utrudniać. Ono, jest ono bardzo bezpieczne i też myślę, co bardzo ważne, też ono jakby w prosty sposób pokazuje, jak prawidłowo ta, ten trening stabilizacji powinien wyglądać i możemy wykonać bez żadnego złożonego sprzętu. Czas, jaki powinniśmy poświęcić, to że warto w takiej codziennej praktyce, jeśli nie wykonujemy jakichś innych ćwiczeń, które poprawiają naszą stabilność kręgosłupa, to między dziesięć a piętnaście minut różnych wariantów tego ćwiczenia. Dzięki, hej!